W byłym województwie jeleniogórskim jest pewne miasteczko, które pokochało polską kinematografię i w dalszym ciągu kultywuje tradycję, organizując już po raz 24. Ogólnopolski Festiwal Filmów Komediowych. Mowa oczywiście o pięknym Lubomierzu. Sam festiwal odbędzie się już w nadchodzący weekend od 7 do 9 sierpnia.
Ze względu na ograniczenia epidemiologiczne, no nie możemy zrobić festiwalu w normalnej formie jak zawsze, jak co roku, ale staramy się cokolwiek zrobić i ten festiwal będzie miał formę takiej hybrydy, to znaczy będziemy mogli zorganizować koncerty na żywo w kościele parafialnym i tu będzie koncert w sobotę o godzinie 15:45 w Filharmonii Dolnośląskiej.
Natomiast w niedzielę organizatorzy zapraszają na niezwykły koncert Artura Chamskiego, najpiękniejszych polskich utworów scenicznych, kabaretowych i filmowych. W piątek przyjdzie wszystkim zgromadzonym posłuchać koncertu, który będzie transmitowany na żywo.
Online będziemy mogli w piątek uczestniczyć o godzinie 17 na rynku w Lubomierzu w koncercie polskich Beatlesów, Beatlemana, który będzie transmitowany z Wrocławia. Realizować to będzie impresariat koncertowy Panaszewskiego.
Zarówno w sobotę, jak i w niedzielę nie lada gratka dla wszystkich, którzy chcieliby spotkać znane osobistości ze świata filmu.
Gościć w tym roku będziemy znamienitych aktorów, bo będziemy gościć pana Grabowskiego, panią Podleską, pana Chamskiego i pana Dąbrowskiego. Oni będą się z państwem spotykać, będą podpisywać autografy, będą chodzić po rynku, podziwiać ten piękny, zrewitalizowany rynek lubomierski razem z państwem.
Organizatorzy zapewniają, iż wszystkie spotkania z aktorami będą odpowiadały wprowadzonym obostrzeniom. Zatem raz jeszcze zapraszamy od 7 do 9 sierpnia do Lubomierza na 24. Ogólnopolski Festiwal Filmów Komediowych.